Co zrobić, by pokonać kontrkandydatów, by pokonać mężczyzn, by to kobiety mogły wreszcie zostawać w większej ilości radnymi, wójtami, burmistrzyniami, prezydentkami, posłankami czy senatorkami. Przygotowuję dla Ciebie specjalne szkolenie, specjalny warsztat tylko dla kobiet, tylko dla kandydatek, które być może jeszcze dzisiaj Ty nie wiesz o tym, że wystartujesz w wyborach. Być może nawet myślisz o tym, że to zbyt dużo czasu przed wyborami, żeby zacząć się przygotowywać. Ale właśnie dlatego chcę zwrócić Twoją uwagę. Czego dowiesz się z tego szkolenia? Przede wszystkim znajdziesz tam narzędzia, wskazówki, podpowiedzi, wiedzę na temat tego, jak się przygotować do startu w wyborach. Dowiesz się, od czego i kiedy zacząć przygotowania. I najważniejsze, jak krok po kroku zorganizować i przeprowadzić skuteczną i wygraną kampanię wyborczą. W tym celu proszę Ciebie, zwracam się do Ciebie z prośbą, żebyś pomogła mi przygotować to szkolenie, żeby było jeszcze lepsze. Dla osób, które zechcą mi pomóc, przygotowałem specjalny, specjalny e-book, pięć wskazówek, pięć podpowiedzi na temat tego, jakie największe błędy kandydatki, kobiety robią w czasie kampanii wyborczej, jakie błędy, które popełniają kobiety, najczęściej powodują to, że kobiety niestety przegrywają te wybory. Zwracam się do Ciebie z prośbą o to, żebyś odpowiedziała na trzy bardzo krótkie pytania. Jeśli mogłabyś poznać jedną rzecz, taką, która mogłaby Ci pomóc wygrać wybory, to co to by było? Drugie pytanie, czego Twoim zdaniem brakowało najbardziej kandydatkom, kobietom, które obserwowałaś do tej pory? Wszyscy widzimy, obserwujemy kandydatów, być może nawet niespecjalnie jakoś się temu przyglądamy, ale czasami jest coś, co nam zupełnie nie odpowiada. Chciałbym, żebyś podzieliła się ze mną tego typu uwagami. No i trzecie pytanie, jakie jest według Ciebie największe wyzwanie kobiety, która już zdecyduje się na start w wyborach? Zapraszam do ankiety, zapraszam też, pobierz te pięć wskazówek, które pomogą Ci lepiej zaplanować w przyszłości Twoją kampanię wyborczą i wygrać wybory.